Proszę bardzo, to jest twój szaszłyczek, chodź sobie zjeść. Ponieważ wrzesień jest miesiącem świadomości nowotworów dziecięcych, mamy wspaniałą akcję zorganizowaną we współpracy ze Śląskim Uniwersytetem Medycznym, Tydzień Raka. I dzisiaj mamy przyjemność poprowadzić warsztaty edukacyjno-żywieniowe dla najmłodszych, aby zachęcić ich do odpowiedniego żywienia, aby zachęcić ich ewentualnie do zmiany swoich złych nawyków żywieniowych, chociaż mam nadzieję, że tak małe dzieci nie mają jeszcze złych nawyków. Także to jest świetna okazja, żeby się spotkać, żeby wspólnie pogotować, żeby porozmawiać o jedzeniu i porozmawiać, dlaczego to jedzenie jest tak istotne w naszym życiu. Także myślę, że to jest główna taka idea, która nam przyświeca. Zdrowa, zbilansowana dieta w bardzo dużym stopniu przyczynia się do niezachorowania na choroby nowotworowe, które niestety są coraz popularniejsze i coraz więcej najmłodszych już choruje. Także myślę, że takie akcje są jak najbardziej potrzebne.
No i co te dzieciaki robią?
No dzisiaj robimy pyszności. Robimy bardzo szybkie serniczki bez pieczenia, robimy kolorowe szaszłyki i robimy pizzerinki, czyli wszystko to, co dzieci lubią, w zdrowych, odpowiednio zbilansowanych, w odpowiednio zbilansowanej formie. Także myślę, że dzieci będą zadowolone.
Jest jeszcze coś, o czym warto pamiętać w kwestii żywienia?
Przede wszystkim pamiętajmy o tym, żeby dokładać warzywa do każdego swojego posiłku. Oczywiście ja wiem, że dietetycy tutaj powtarzają to co krok, ale uważam, że trzeba to cały czas powtarzać, ponieważ to jest rzeczywiście dosyć istotne, ponieważ to warzywa dostarczają nam najwięcej składników mineralnych, witamin i są dla nas bardzo, bardzo naprawdę ważne. Ja też polecam bardzo serdecznie naszą książkę Jedzonko na odporność. Tutaj Państwo znajdziecie właśnie mnóstwo szybkich, fajnych przepisów dla całej rodziny. Nie tylko dla dzieci, które chorują na nowotwory, ale dla każdego dziecka i dla dorosłego. Przepisy bardzo szybkie, proste do przygotowania, także bardzo serdecznie polecamy.